No tak, znajdujemy się w Teatrze Kalambur już prawie dwadzieścia lat na tych śmieciach. Zrobiliśmy, sądzę, tutaj kawał pożytecznej roboty dla Wrocławia i nie tylko. Przecież firma Kalambur, chociażby poprzez swoje międzynarodowe festiwale Teatru Otwartego, jest znana na całym świecie. Sprowadziliśmy przy tej okazji kilkaset teatrów. Wydaliśmy kilkadziesiąt książek. Ostatnio otworzyliśmy ponoć najładniejszą w środkowej Europie kawiarnię artystyczną jako kolejną formę naszej różnorakiej działalności. No i oczywiście zrobiliśmy tutaj sporo naszych wypowiedzi własnych, teatralnych w ramach tego, co nazywamy teatrem otwartym. Blisko pięćdziesiąt przedstawień poprzez tak głośne roboty jak Szewcy Witkacego, jak W rytmie słońca, Futurystykon, Białą skrzynię Urszuli Kozioł i inne. No i tak się zdarzyło, jak to zwykle w życiu bywa, czas biegnie, pewne przedmioty odchodzą w niepamięć, a niektóre się po prostu zużywają. Tak, w inne miejsce pracy i tu <laughs> zaczyna się właśnie te wielkie pytanie. Niejedną już zagadkę w swoim życiu Kalambur rozwiązał, natomiast z tą zagadką prawdopodobnie będziemy mieli kłopoty. Gdzie tu ja mam zapewnić swojej załodze no, godne na miarę jej umiejętności e, robotę? Dachu nad głową innego nie ma. Oczywiście w ojczyźnie sporo jest pracy, ale nie sądzę, że fachowcy spod znaku Kalamburu nadadzą się do buraków czy, czy chociażby na żuławy. Myślę raczej, że powinniśmy jak najszybciej zabrać się za remont tego tutaj naszego skromnego.